No nie wiem, kto to zaprojektował tutaj to przejście, bo trudno wyobraźnię jakąś, żeby przechodnie przechodzili tutaj i kukali, żeby nie rozjechał samochód ich. No, samochód też w ostatniej chwili hamuje i naprawdę może dojść do poważnego wypadku. Jestem ciekawa, kto za to wtedy będzie odpowiadał. Nie będzie winnych, nie? A tragedia gotowa. No, to się i tak dziwne, że jeszcze nie doszło do żadnej tragedii. Kilka razy trzeba zaglądać i wyczuć kierowcę, czy on zahamuje, czy nie. Bo jeszcze żeby światła były, to rozumiem. Światła, żeby były, to rozumiem, ale tu nie ma świateł, więc ludzie muszą kombinować, czy przechodzić, czy nie. Zastanawiają się, także naprawdę dojdzie tu do tragedii. Tylko czekać czasu, kiedy to będzie. Drzewo, no trudno, nie wytniemy drzewa, ale kto to projektował? Nie wiem. Dlaczego się oni nie stosują do ludzi, gdzie ludzie przechodzą? Przecież dobrze wiedzą, gdzie ludzie byli przyzwyczajeni do chodzenia. O wiele wygodniejsze by było to przejście.
Myślę, że to drzewo zasłania przechodniów i nie widzi i kierowca przechodzącego, i przechodzący samochodu.
Mhm.
Także no, na pewno jest to za duże drzewo. Tamte krzewy jak będą zielone, tak samo będzie, bo też właśnie jak szłam w tę stronę, to widziałam, że rzeczywiście
Rowery mogą wjechać.
też
Mhm. No ale co, na tym przejściu...
można się spotkać z rowerem.
Żeby przejść przez te przejście, to co pani musi wychylać się?
No muszę wyjść i się wychylać rzeczywiście.
No tragedia z przejściem. Przyznam się szczerze, że udało mi się dwa razy przejść i łamać przepisy, bo jednak tam było o wiele lepiej przejście. No to drzewo, nie wiem dla kogo tutaj stoi. Po prostu to drzewo przeszkadza, tylko czekać, kiedy dojdzie do jakiegoś poważnego wypadku. Po prostu będzie na pewno jakiś wypadek i lepiej niech oni to poprawią.
No ale co mają? Drzewo ściąć, przesunąć?
Nie, nie drzewo ściąć, tylko niech zrobią przejście z powrotem tam, gdzie było kiedyś.
Na
Na pewno o wiele lepiej.
A tutaj nie może zostać?
Nie, nie, stanowczo nie. Bo ludzie i tak łamią przepisy i tak przechodzą tamtędy.
Mhm.
Widziałam i osobiście ja też to robiłam. Przyznaję się. Dwa razy przeszłam. Tam jest pod ręką i przyzwyczajeni są ludzie. Raz, że tu przechodzą prosto na ścieżkę rowerową. Tam jakoś łatwiej jest, nie? Babcia z nosem.
Bo tam było za.